Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w ten nawet nie wiosenny, lecz można by było powiedzieć letni dzień. Kochani, dziś Wielki Czwartek, więc chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Pomimo iż te święta dla każdego z nas będą inne, ale niech będą one zdrowe i spokojne. Dziś przygotowałam przypowieść, którą podejrzewam, że większość z nas może znać, ale bardzo mnie ona ujmuje. O staruszce, co czekała na Pana Boga. Żyła sobie kiedyś staruszka, opowiadają cyganie, której Bóg obiecał, że określonego dnia złoży jej wizytę. Naturalnie, staruszka była cała dumna, że tak wysoki gość zaszczyci jej progi. Przygotowała się więc na ten dzień jak tylko mogła. Posprzątała wszystkie kąty, napiekła specjałów i nagotowała najlepsze strawy. A potem zaczęła czekać na odwiedziny. Wtem ktoś zapukał do drzwi. Staruszka zerwała się szybko, by otworzyć, ale gdy zobaczyła, że to tylko żebrak, odprawiła go natychmiast. Nie, nie, no idź pan swymi drogami, ja dziś czekam na samego Pana Boga. Tobą nie mogę się teraz zajmować. Żebrak podchodził jeszcze dwa razy, prosząc tylko o kawałek chleba i nocleg byle jaki. Ale staruszka za każdym razem zamykała mu drzwi przed nosem. Więc biedak powędrował dalej, a staruszka zaczęła czekać od nowa. Czas płynął, godzina za godziną. Bóg jednak jakoś nie nadchodził. W końcu zrobiło się całkiem późno i staruszka zawiedziona poszła spać. Zasnęła szybko. We śnie objawił jej się Pan Bóg i powiedział: 3 razy przychodziłem do ciebie, a ty 3 razy mnie nie przyjęłaś.
When you said it, you realise
Adam Mickiewicz napisał: wołasz Boga, On często schodzi po kryjomu i puka do drzwi twoich, aleś rzadko w domu. No właśnie, a jak to w naszym jest życiu? Kolejna przypowiastka, nad którą ponownie warto się zastanowić, zatrzymać. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie i do usłyszenia. Spokojnego popołudnia. Pa, pa!